Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. To już kolejny dzień naszego pielgrzymowania. Słowo dzisiejsze to: Zaprawdę. Zawsze miałem takie wrażenie, takie odczucia, że to zaprawdę, zaprawdę, powiadam Wam, jest taką formą nakazu, czy takiego bardzo jakiegoś rygorystycznego przepowiadania ze strony Jezusa. A dzisiaj. Podkusiło mnie w cudzysłowie, żeby sięgnąć do Greki. I kiedy sięgnąłem do Greki, to okazuje się, że tam jest słowo Amen. Amen, Amen uczę Was. Nie zaprawdę, zaprawdę powiadam Wam, tylko Amen, Amen, uczę Was. Oczywiście ci, którzy przekładali to na język polski, no użyli tego, zaprawdę, zaprawdę powiadam Wam, bo beznadziejnie brzmi Amen, Amen, uczę Was. Ale amen, czyli niech się tak stanie, wzruszyło mnie dzisiaj, bo oto nie jest to forma nakazu czy rozkazu, ale e, e, niech się tak stanie, niech się tak stanie, że e, to, czego Was uczę, e, wypełnicie w swoim życiu. Poruszające. To nie jest rozkaz, ale to jest pragnienie Jezusa, by to, czego nas uczy, Byśmy wypełnili w naszym życiu. To tutaj mamy echa Jego modlitwy, w której prosił Ojca, by paraklet, którego pośle, choćby i przypomniał wszystko, co On nam powiedział, czy by sprawił, abyśmy zachowali Jego naukę. Poruszające pragnienie Jezusa, aby to, czego nas uczy, abyśmy zachowali. Amen, amen. Uczę Was, czyli niech się tak stanie, niech się stanie to, czego Was uczę. Piękne. Niech nas szczerze więc i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. A Wy bądźcie z nami codziennie w mediach społecznościowych. jak również na antenie Radia